Zbiornik wodny Przykona. Kiedyś była to kopalnia odkrywkowa, kompletna dziura w ziemi. Okropnie zniszczony teren. A teraz wygląda pięknie. Jakieś jeziorko na jakimś pojezierzu. A tu nie ma żadnego pojezierza. To jest taki trójkąt przemysłowy koło Konin Turek, który się robi teraz turystyczny. Niesamowite. Zamiast kopalni mamy teraz wiatraki, trochę lepsza wersja pozyskiwania prądu. Idę dalej drogą wzdłuż jeziora, powiedzmy już jeziora. Jest bardzo ładnie. Jeszcze raz Wam przypomnę, zbiornik wodny Przykona. Naprawdę wygląda już imponująco, jak jezioro. Dawna kopalnia odkrywkowa. Takie przyjemne miejsce, naprawdę można odpocząć. Jest ścieżka rowerowa wzdłuż zbiornika wodnego. Miejsce na ognisko. Naprawdę ładnie. Jeszcze wejdziemy na pomost, jest zrobione kąpielisko. Piękna sprawa.
I tuż obok, niedaleko, wyobraźcie sobie, mieści się stadnina Skarbiec, stadnina koni huculskich. To tyle, żegnam Was w tym nietypowym filmiku.